Cześć wszystkim, Poldek z tej strony. Yy, popatrzcie na to. Oryginalny Max Payne trzy kupiony na Steamie. Kurwa, a ja biegam po jakiejś wodzie i patrzę na jakieś lewitujące deski. O chuj tu chodzi. Wcześniej miałem taki motyw, że misja mi się zaczęła, nawet nie wiem dlaczego została przerwana i miałem enter, spróbuj ponownie. Super, nagle takie coś. Ej.
Yeah, it's nice.
<laughs>
Yeah, I can see why you don't want to leave this place, Max. It's... She's gotta be there. It's a known Comando Sombra area.
O, znaczy to jest tylko fajnie.
You know, if I'd been doing my job properly, we wouldn't be out here in the middle of nowhere looking for some broad who got pinched on my watch.
Ciekawe, że tym razem mi w ogóle wczytało napisy, bo wcześniej w tej cutscence nawet napisów nie miałem.
That's what we tell ourselves, huh? It's all our fault.
No, I'm serious.
Ja tutaj nawet buczy ten silnik, dobra, nawet trwa wczytywanie.
By the time they grabbed the girls, I was half cut. I ain't slipping, man.
Ej, ale takiego błędu w grze się naprawdę poważnie nie spodziewałem.
I'm slipped. I'm a bad joke.
Max, we work private security. We're all ex-soldiers, ex-special forces, ex-cops, ex-good guys.
Ja, bla bla bla.
We all have our reasons why we became ex.
Zajebiste rozmieszczenie też checkpointów czasem jest.
Maybe now we can put things right, okay?
So that was it, was it?
Wczytuje wam się gra, a tu jeb, trzech przeciwników już na was mierzy dosłownie was.
Say the magic word and be absolved of your sins. If only shit were that simple, I'd have done it years ago. Me, I've been stuck in the past so long I'd forgotten what year it was.
Hey, Max, hey, quit your daydreaming. This is it. It's over there. I'm gonna cut the engine. Glide in.
No.
Don't go anywhere.
Zaraz zobaczymy, co się stanie. Dobra, tu będzie widok na jakiegoś typa. O, właśnie. On tu se łazi? Aha, ja mam coś takiego. Ej. A, dobra, teraz już normalnie mogę sobie pograć, normalnie wszystko się wczytało, ale czegoś takiego naprawdę nie spodziewałem się w oryginalnej grze. No i nic. Mam nadzieję, że więcej, więcej żadnych głupich glitchy nie spotkam w tej grze. Do następnego razu.